Podczas dzisiejszej konferencji chcieliśmy zastanowić się nad tym, w jaki sposób Wilno funkcjonuje w pamięci litewskiej, a w jaki sposób w pamięci polskiej i skąd biorą się nieporozumienia i pewne dyskusje dotyczące Wilna właśnie pomiędzy Polakami a Litwinami.
Pamięć historyczna litewska kształtowała się od początku XX wieku i oczywiście mają dalej ten rozwój i na dzień dzisiejszy. Lata międzywojenne stworzyli ten wizerunek jakby wyjątkowej litewskości tego Wilna. Akcentowano Wilno tylko te momenty, które powiązane z historią, to znaczy jak stolica Litwy, i te momenty, które powiązane z historią, która pomogła dla tej nowej litewskości, nowej, nie starej, to znaczy bohaterem tej nowej litewskości był Witold. Witold Wielki i oczywiście jego jakby grób do katedry byłby jakby symbolem tego Wilna litewskiego. I było zapomniano o Wilno innym, o polskim Wilno, o żydowskim Wilno i o białoruskim Wilno.
Wilno nie jest tylko rzeczywistością historyczną, którą badacze studiują, że nie jest tylko rzeczywistością polityczną, która istnieje i której zmieniać nikt nie zamierza, ale że jest także wyobraźnią ludzi i to nie tylko tych współczesnych, ale i także tych, którzy kiedyś żyli. Bo pamięć to jest zjawisko specyficzne, które nie ginie.
Kiedy była rozmowa o profesora Kieniewicza, to pokazało, że profesor oczywiście przyjmuje to i myślę, że naprawdę można być kilku pamięciów. Z pamięciami, nie stereotypami czy z mitami nie wojujemy, nie walczymy.
Spotkanie Polaków i Litwinów, gdy mówią o Wilnie, jest możliwe, gdy potrafią zrozumieć, że szacunek do drugiego człowieka jako człowieka, a nie jako Polaka lub Litwina, tylko jako człowieka, oznacza zaakceptowanie jego prawa do pamięci.
Z pewnym zdumieniem zauważyłem, że jest ogromna zbieżność jednak stanowisk, to znaczy, że historycy właściwie w dużej mierze się potrafią w tej sprawie porozumieć. Myślę, że tu doszliśmy do tego wspólnego wniosku, że te dwa mity, to znaczy mit litewski i mit polski, w jakimś sensie egzystują i będą istniały niezależnie od siebie. Natomiast my możemy pielęgnować pamięć o polskim Wilnie, mamy do tego prawo. Natomiast możemy również szanować te miejsca pamięci, które są związane z litewską częścią tej przeszłości.